Hej, hej, witajcie moje kochane raczki, z tej strony wróżka Roza. Zapraszam Was na horoskop na miesiąc kwiecień 2024. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeśli ktoś się zdecyduje, należy wcisnąć na wróżbę, dostaniecie przekierowanie na kalendarz i w kalendarzu powinny pojawić się wolne godziny. Jeżeli tych wolnych godzin nie ma, to znaczy, że dzień jest zajęty i musicie przejść do kolejnej daty. Ale jeżeli nie wiecie, jak się zapisać, zapraszam na bloga, jak i również odsyłam do filmiku umieszczonego na końcu tego nagrania. Wiem, że tam piszecie do mnie, że Facebook coś pozmieniał, że nie możecie sobie wybrać usługi. W razie co, jeżeli będzie jakikolwiek problem, możecie pisać. Kochane raki, dziękuję Wam za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał. Także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie, nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem przechodzimy do czytania. Raki, praca w miesiącu kwietniu 2024. Zobaczymy, co tutaj u Was się będzie działo. Praca. Oj, jesteście przeciążone. Niektóre osoby będą myślały o odejściu z pracy. No, jest tutaj niepokój, żal. Czujecie się oszukane i tu niektóre, oczywiście to nie będzie dotyczyć wszystkich raków, tak, bo to nie jest w stanie, te karty nie są w stanie rezonować ze wszystkimi, którzy mnie słyszą. Aczkolwiek no takie rozczarowanie, tak, i być może niektóre osoby <clears throat> mają ochotę się przeprowadzić. Nie wiem, czy to dotyczy Was, że jesteście za granicą, albo jesteście w kraju po prostu też przez gospodarkę, przez naszych włodarzy jesteście pełni żalu i być może będziecie myśleć o tym, by zmienić miejsce zamieszkania. No i właśnie, jeżeli się zdecydujecie, no jest as buław, czyli tutaj wielkie zmiany i słuchajcie, dzięki tym zmianom, jeżeli się zdecydujecie na tą przeprowadzkę, no tutaj jest sąd ostateczny, takie narodzenie się na nowo i słuchajcie, odcinanie się od tych negatywnych energii, działanie.
No i wybory, słuchajcie, ale to są wybory, że będziecie robić to, co kochacie, to, co lubicie. Więc prawdopodobnie będziecie zmieniać pracę, <clears throat> aczkolwiek to też może być tak związane z tym, że nie musicie wyjeżdżać za granicę, nie musicie wyjeżdżać daleko, tylko po prostu no, postanowicie, że coś trzeba tutaj zmienić, tak? Także sorry za te przekładanki, ale po prostu mój kociak rozrabia i poprzestawiał mi wszystko <laughs> i nie jest odpowiednio widoczne, tak jakbym chciała. Więc będziecie działać, będziecie stać przed wyborem i też te 7 mieczy może mówić o tym, żeby być już przebiegłym, żeby wziąć na klatę to, że was ktoś oszukał i żeby nie popełniać tych samych błędów, tak? Żeby po prostu wyznaczać granice, już mając takie doświadczenia, nie dać się ponownie po prostu oszukać, tak? Czyli tutaj też może tu chodzić o to, że no sorry, sorry winy tu, tak? Jeżeli ktoś tutaj postanawia odejść albo właśnie wybudował ten mur, wyznaczył granicę, że sorry, koniec, ja się pakuję, wyjeżdżam, bo mnie ktoś za mocno zranił. I tu właśnie chodzi o tą przebiegłość, tak, że musicie wyznaczać granice. Ale tak jak powiedziałam, cokolwiek rozpoczniecie, nowy projekt, nowe pomysły i zaczniecie działać, bo samo się nie zrobi. No i tutaj też no, karta kochanków, czyli będziecie stali przed wyborem, być może przed wyborem, czy podjąć coś nowego, czy odejść z tej pracy, tak? No, ale też właśnie nie dajcie się wykorzystywać, tak? No i no jeżeli jest karta kochanków, no karta miłości, no to myślę, że tutaj będziecie coś robić, co kochacie, co jest waszą pasją, czego wam serdecznie życzę, drogie raczki. Ok, zobaczymy teraz, moje drogie, co tutaj u was będzie w miłości, co tutaj będzie w miłości, w uczuciach, w przyjaźniach dla raka. Miłość, przyjaźń, relacje dla raka na miesiąc kwiecień. No, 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 no. Drogie raczki, wy tutaj za kimś tęsknicie. Przegapiliście jakąś tutaj sytuację, no i teraz nie spodziewałyście się takiego takiej sytuacji, że być może tutaj ta osoba, o której myślicie, sobie bardzo szybko kogoś znajdzie. Osiem mieczy mówi, że tak jakby jesteście, czujecie się na razie spętane, darzycie kogoś uczuciem, ale za tą osobą tęsknicie. To też są blokady wasze, w waszym umyśle. Może tutaj będzie trzeba zawalczyć o tą osobę, ale wy na razie tak jakby może wyczekujecie na dobry moment. Jest ta trójka, tak? No może musicie odpocząć, może od siebie. No jest zawieszenie, tak? Czyli tutaj darzycie tą osobę uczuciem, miłością. No próbujecie tutaj znaleźć też takie wyjście na komunikację. Co zasiejecie, będziecie zbierać tego plony, tak? Być może też zasieliście, zasialiście, zasiałyście. No właśnie dużo takiej energii, że myśleliście, że ta osoba będzie za wami tęsknić. Może poczuliście się zbyt pewne, pewni siebie. No a tutaj niestety pojawiła się trzecia osoba, tak? I tu może być właśnie tego typu problem. Drugą opcją jest to, że tak jakby przeszkodą w budowaniu relacji czy przyjaźni z kimś może być na przeszkodzie dziecko, tak? Ale tak jakby karty mówią, żeby właśnie skupić się na tym dziecku, że to jest ważne. Aczkolwiek też mogą to być blokady związane z wewnętrznym waszym dzieckiem, czyli tą waszą duszyczką, tak? Że być może ta tęsknota za kimś nie pozwala wam uwolnić się od tych energii, by wejść w nową relację, bo jest zawieszenie, tak? Czyli tak jakby, no albo wy nie jesteście gotowe, może ten partner lub partnerka może jeszcze energetycznie się nie odcięła od poprzedniego związku i cały czas gdzieś jest to nawracanie. Aczkolwiek no też partnera lub partnerki dzieci mogą też stać na przeszkodzie lub <clears throat> no może być tak, że z tej relacji, tak, jest w tej relacji na razie zawieszenie, no ale może być tak, że się spotkacie, dojdzie do wymiany energii miłosnych, tak? I no i po prostu tutaj może pojawić się ciąża i wtedy tak jakby te problemy ta ciąża może też rozwiązać, tak? Że tutaj no wasze życie może nabrać zupełnie innego biegu i tu może być właśnie ta celebracja, no słońce wypala te negatywne energie, no i może być całkiem fajnie, tak? No ale na razie póki co jest to zawieszenie. I słuchajcie, no karta wisielca to jest duże, z dużych arkan karta. Więc to zawieszenie może być na dłużej, nawet do roku czasu. Aczkolwiek no robimy wróżbę na miesiąc, więc trzymajmy się tego miesiąca, że po prostu w tym miesiącu będzie takie zatrzymanie. Zasiewajcie tą miłość, no próbujcie, jeżeli jest osoba, na której wam zależy, no to próbujcie utrzymać kontakt, a może czasem trzeba, warto, może karty mówią właśnie o tym, że może trzeba właśnie odpocząć, zawiesić tą relację, by ta osoba, pozwolić tej osobie zatęsknić za wami i wtedy może się to wszystko zupełnie odmienić. Ok, ale zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty Lenormand dla Was, drogie raki. Już sprawdzamy, co tutaj nam powiedzą karty Lenormand dla raka na miesiąc kwiecień 2024. Moje drogie, ja Wam więcej nie ciągnę kart. Klucz jest w Was, w Waszej energii, więc czas brać los w swoje ręce. Czy to chodzi o pracę, czy to chodzi o związek, relacje, czy przyjaźnie, jakiekolwiek. Skupienie się na sobie też bardzo jest istotne. Klucz jest w Was. Zwróćcie uwagę na witaminę D3, zwróćcie uwagę na poziom żelaza. Mogą się pojawić alergie skórne, zwróćcie uwagę również na oświetlenie. Więcej spacerujcie, wychodźcie teraz już na łono natury, potrzebujecie tego słońca, potrzebujecie tej nowej energii. Moje drogie raczki, tutaj macie piękne energie. No, co prawda w kwietniu będzie zaćmienie słońca, ale to słońce można nosić właśnie w sobie, więc może tutaj właśnie chodzi o to, że wy musicie odnaleźć tą energię dla samych siebie.
I to zmienić. Słońce wypala wszystkie negatywne energie. Mieliście słońce, jak i również w tarocie, macie tutaj również. Więc będzie wszystko dobrze, drogie raki. Te problemy znikną. Może nie od razu w kwietniu, ale już to, co zasiejecie, tak, jakieś ziarenko budowania czegoś, to, no to po prostu się odmieni i będą to pozytywne energie. Będzie światełko. Ok, zobaczymy karty rady. <clears throat> Karty rady. Karty rady dla raka na miesiąc kwiecień. Błogosławieństwo. Bądź wdzięczny za to, co masz. Wdzięczne serce wzbudza więcej radości, miłości i powodzenia. Czyli też dziękuj za wszystko, co cię spotyka. Bądź wdzięczny za to, co przeżyłaś, przeżyłeś. Nie popełniaj tych samych błędów. I jeżeli to były dla ciebie wcześniej porażki, to uznaj to jako dobre lekcje, żeby nie popełniać w przyszłości tych samych błędów. Ok, dociągamy drugą kartę. Miłość leczy wszelkie rany. No zobaczcie, może tu chodzi o miłość do samego siebie, uzdrowienie tego wewnętrznego dziecka, popracowanie nad sobą, medytowanie, uzdrowienie tego wewnętrznego dziecka, uzdrowienie starych traum. I wtedy to wszystko się zacznie odmieniać. Czego Wam serdecznie życzę. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę, drogie raczki. Życzę Wam udanego miesiąca, dużo miłości, pieniędzy, zdrówka i spełnienia marzeń. Wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Was ściskam cieplutko. Życzę wszystkiego dobrego. Buziaczki, papa. Do następnego razu.